Jarosław M. to lekarz internista z powiatu garwolińskiego. Przyjmuje w kilku miejscach prywatnie i na N F Z. Lista jego problemów z prawem jest bardzo długa. Niedawno ruszył proces, w którym medyk jest oskarżony o udział w zorganizowanej grupie przestępczej i wypisywanie recept na leki z morfiną za korzyści majątkowe. Mimo to internista nadal prowadzi praktykę lekarską. Jak to możliwe, by lekarz, który ma od tylu lat problemy z prawem, nadal leczył ludzi? Zapytaliśmy o to Okręgowego Rzecznika Odpowiedzialności Zawodowej w Warszawie. Co odpowiedział, przeczytacie w artykule Mileny Cylińskiej Lekarz przed sądem. Góra śmieci na wysypisku w Woli Suchorzebskiej rosła całymi latami i od początku budziła strach. Teraz mieszkańcy tej miejscowości obawiają się, że obok jednej góry zacznie wyrastać druga. Bo nagle na terenie przyległym do obecnego składowiska rozpoczęła się intensywna wycinka zakrzaczeń i drzew. Mieszkańcy okolicznych miejscowości pojawili się na miejscu, by wyrazić swój protest. Aż trzykrotnie musiała interweniować policja. Więcej na ten temat w artykule Zbigniewa Juśkiewicza. Były prezydent Siedlec, a obecnie radny województwa mazowieckiego Wojciech Kudelski nazwał kłamcą obecnego prezydenta Siedlec Andrzeja Sitnika. Jego wpis w mediach społecznościowych wzbudził wielkie poruszenie, a dotyczył ostatnich decyzji prezydenta Sitnika w sprawie amfiteatru, który ma być zrównany z ziemią. Gdy emocje opadły, wpis zniknął. O komentarz do tej sprawy poprosiliśmy obu prezydentów. Na łamach najnowszego wydania Tygodnika Siedleckiego przedstawiamy w obszernych wywiadach sylwetki zwycięzców plebiscytu na samorządowca i osobowość roku dwa tysiące dwudziestego drugiego.